Jest godzina około dziewiątej, więc już na plażę warto wychodzić, ponieważ, ponieważ później nie idzie wyrobić, praktycznie nie idzie wysiedzieć, szczególnie w szczycie, a przypominam wam, że jesteśmy w czerwcu, także, także jeszcze ten szczyt całkowicie plażowy się nie rozpoczął, więc, więc idziemy, idziemy. Parasolek warto ze sobą zabrać. Oczywiście są miejsca, gdzie można wypożyczyć, ale są to miejsca gdzieś, gdzie byście musieli iść na przykład dalej, bo my mamy pięćset metrów do morza i tam można powiedzieć, zaraz zobaczycie, taka mini plaża, prawie że prywatna, więc nie muszę nigdzie chodzić, wbijam sobie parasolek i siedzę sobie w cieniu, a tak by trzeba było kawałek, kawałek dalej przejść do miejsca, gdzie są te leżaki i parasolki do wypożyczenia, więc no jak wolicie, albo chyba że już zweryfikujecie sobie wcześniej apartament bliżej, bliżej takiego miejsca, gdzie można, można właśnie zaopatrzyć się leżaczki i takie oto parasolki gdzieś na plaży. Przechodzimy przez jedną z głównych ulic, czyli Bena Jalecica w Orebić, z tyłu za mną i, i na plażę. Także dzisiaj sobie morsujemy, nurkujemy, opalamy, podziwiamy oczywiście widoczki Orebicza. No to lecimy do wody, zobaczcie, podziwiajcie trochę podwodnego świata.
Także jak widzieliście, maseczka spisuje się rewelacyjnie. Zobaczcie inne moje filmy z Chorwacji, gdzie podbijamy ten przepiękny świat. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!